Siemano, z tej strony Mieczyk i oczywiście na samym początku chciałem wam przypomnieć o konkursie dla aktywnych widzów. Macie tutaj siedem skinów za prawie cztery dyszki, także powodzenia. Konkurs kończy się już jutro, zapraszam was wszystkich na live'a, tam będą losowane i rozdawane te kałaszki. Oczywiście będzie to różnych siedem zwycięzców, plus tutaj dodatkowo giveaway dla wpłacających na C S G O Skinsie, także będą jeszcze, jeszcze będzie dodatkowych dwóch zwycięzców na PirateSwapie konkursik, no i tam jeszcze dodatkowy, także powodzonka. No i oczywiście teraz wylosujemy sobie tutaj zwycięzcę z poprzedniego odcinka.
Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na PirateSwap, z kodem Mieczyk dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty.
Zobaczymy, kto będzie tym szczęśliwcem. Lapek, czekajcie, fioletowy, dziewiąteczka jest, bluza z kapturem, także wszystko tutaj jest zawarte elegancko, gratulacje. My tutaj lecimy na C S G O Skinsa, także jeśli macie osiemnaście lat, no i powyżej, no to możecie tutaj wpisać kod Mieczyk, kliknąć aktywuj, wpłacić minimum osiem złotych i czterdzieści groszy, no i wtedy będziecie brali udział w tych konkursach. Może wam właśnie wyleci taka koska, e, lub właśnie pięć różnych skinów. Także myślę, że co każdy coś tam sobie ciekawego znajdzie. Dzisiaj wypłacimy jeszcze, myślę, że jakiegoś Neo-Noira, zobaczymy, ile to będzie kaski, sto czterdzieści cztery złote. Dobra, no myślę, że z takiej kwoty można tutaj łatwiutko zrobić koskę, także dzisiaj podejmiemy się właśnie takiego challenge'u, oczywiście daily case'ik, no darmowe pieniądze, kto by tego nie przyjmował, no myślę, że każdy to klika, jeśli tylko ma okazję. No grosz do grosza, no i będzie jakaś tam góreczka oczywiście uzbierana. Tutaj kody C S G O Skins, wczoraj był wrzucony nowy kod, także jeśli chcecie otrzymywać takie powiadomienia, e, wszystkie najnowsze kody po prostu, które możecie użyć za darmo na C S G O Skinsie, no to zapraszam na mojego Discorda. E, tutaj od razu, e, jeśli jest nowy kod, no to jest tutaj wrzucany, powiadamiani są ludzie. No i tutaj mamy kod na Discord Case'a, także wybieramy sobie tą skrzyneczkę, e, wklejamy kod, no i można tutaj zdobyć nawet ponad stówkę. E, no niby są to minimalne tutaj najmniejsze procenty, ale zawsze coś tam może ciekawego siąść. No i tutaj mamy pierwsze pięćdziesiąt pięć darmowe groszy. No jeszcze chyba lepszego skina nie dostaliśmy, możliwe, że raz dostaliśmy tylko ponad złotówkę, ale no rzadko się jednak to zdarza. Ale warto próbować, na pewno warto próbować tutaj naszą skrzynią, która będzie wróż, bo w dzisiejszym odcinku jest nowa skrzynia eventowa Evergrowth Case. No i dostajemy z niej See You Later Alligator, no niestety w najgorszym stanie Battle Scarred, dlatego nie zarabiamy, ale nie ma co się załamywać. Zaraz tutaj znajdziemy sobie jakąś ciekawą bitewkę. Dołączamy no ponad jedenaście tysięcy graczy na stronie, także myślę, że w miarę spoko liczba. Tutaj no od razu znaleźliśmy przeciwników. No i teraz wystarczy tylko wygrać tą bitewkę. Dwie skrzynki tutaj właśnie po osiem złotych czterdzieści groszy. No i Gucio wysuwa się na prowadzenie ponad dwie dyszki, na pewno będzie miał z tej bitwy. No nam tutaj by ewidentnie siadł underdog, no i byśmy zgarnęli dwukrotny profit, także Mogło być pięknie, ale no niestety nie wyszło, także teraz dołączamy do Underdoga. No i już tym razem myślę, że łatwiutko, łatwiutko sobie zgarniemy tutaj wygraną, no i te skinki będą nasze. Już wysuwamy się tutaj na prowadzenie, także no underdogi chyba są moją najlepszą tutaj stroną, najmocniejszą. E, no kurde, no nie wiem, o co tu chodzi, ale e, i tak mam jakieś przeczucie, że wygram to. No Ultra Case, jeszcze tutaj jakaś koska. E, fajnie było, żeby nas podratowała, no i zobaczcie, bardzo blisko tutaj był e, Fever Dream w stanie Well Worn, no żeby był lepszy stan. A, to był chyba LOL, ten Minimal Wear jest tańszy niż Well Worn, także e, no czasem to nie ma po prostu znaczenia. No ale e, trudno, trudno, po prostu lecimy na następną bitwę. E, nie ma co tutaj, e, albo dobra, sami stworzymy tą bitwę, no nie ma chyba tutaj niczego ciekawego, no tutaj była jedna na przepałkę, taka w miarę, e, w miarę spoko, ale trudno, zmieniamy na Underdoga, oczywiście moja ulubiona skrzyneczka, czyli Charakter Craft Sticker, dawno nie było e, anime case'a, także damy to też na Jester Mode, Colorful Case, no i może, dobra, na trzy osoby Underdog, taka delikatna, standardowa bitwa. E, już mamy pierwszego przeciwnika, naszym drugim przeciwnikiem oczywiście na Underdogu jest bot Isamu. Myślę, że e, ten bot najczęściej tutaj zdobywa, no oczywiście najpotężniejsze skiny, e, także miejmy nadzieję, że tak będzie również tym razem. Tutaj ta najdroższa naklejka podrożała do prawie stu siedemdziesięciu złotych. No i C S G O Skins to proszę cię, no najlepsza naklejka, tylko tym razem na trybie klasycznym. E, także typek wbił, no i zrobił sobie e, prawie siedmiokrotny profit, także e, no co, co zostało no powiedzieć, to tylko chyba aha. Dokładnie tak, takie tutaj słowa się narzucają na usta e, po tej przegranej bitwie. Tutaj w miarę fajna bitwa, może e, ktoś tutaj miał przeczucie, że te gold case'y mu oddadzą, no i ja również mam tutaj przeczucie. E, od razu w niecałą sekundę mamy tutaj naszego przeciwnika. E, mogliśmy w sumie dać jedną skrzynkę na buście, e, no i jedną e, bez boosta to by wyszło na to samo, ale myślę, że mogłyby polecieć no dużo lepsze naklejki, aczkolwiek taki crown sticker na sam koniec, no proszę cię, C S G O Skins, no jeszcze bitwa przegrana, e, także ta próba się nie powiodła. Wypłacamy tutaj kolejnego e, jakiegoś ciekawego skinka, czekajcie, ile taki Guardian będzie tutaj warty? sto dwadzieścia złotych. E, no i musimy na dorzutkę chyba wziąć e, tego, e, no tutaj troszeczkę za dużo niby kaski, ale kupimy sobie tego on the case'a, otworzymy, no i e, zrobimy tutaj drugą próbę od stu czterdziestu złotych do kosy, no coś takiego wtedy było na, na samym początku, także e, tak również teraz spróbujemy. No mówiłem, że to jest niby dobra tutaj kwota, żeby zrobić, e, żeby zrobić koskę, raczej nie powinno być żadnego problemu, a zobaczcie, no że jednak delikatne tutaj e, problemy jak do tej pory są, ale Nie można się załamywać tutaj, e, oczywiście najwięcej e, hazardzistów, jak to na tych memach jest, skończy e, przed samym końcem, przed samą największą wygraną. Także my tutaj czekamy na Epic Big Win, na jakąś tutaj koskę z nienacka. No chciałbym na pewno tego doświadczyć w tym odcinku, ale e, no nie wiem, jakiś mam problem z wybraniem trybu. Cały czas jak wybieram underdoga, to siada tryb klasyczny, jak wybieram tryb klasyczny, no to siadłby tutaj idealnie underdog, także e, dobra, na przepałkę tutaj jedna bitwa, jedna skrzyneczka za cztery dwadzieścia, e, Tiopipako, e, Pi-, Pipoka jakiś, kurde, to ciężko nawet wyczytać, tutaj był jego nick. E, tutaj no tak przeczuwałem, że przegramy tą bitwę, dla-, dlatego dołączyłem do takiej, e, tańszej, e, tańszej tutaj bitewki. No ale możemy spróbować, no tutaj za pięć dyszek będzie to na pewno spore wyzwanie. Możemy tutaj, dobra, dziesięć sekund damy, jeśli nikt tutaj do nas nie dołączy, <laughs> dołączą do nas boty, także e, zobaczymy, no albo może siomuś nie będzie chciał startować, także my chyba również od... Dobra, wystartował, e, także siedzimy tutaj do końca jak mężczyźni, no i miejmy nadzieję, że coś tam nam e, ciekawego siądzie. No siadło nam, siadł nam zajebisty U S P w stanie, w stanie Factory New. E, no i jest to kolejna przegrana bitwa. Ziomuś zrobił bitwę, zgarnął profit. Także chyba ja też tutaj powinienem e, zacząć robić bitwy, no bo cały czas dołączyliśmy do jakichś typków, także może to jest tutaj problem. Może to jest problem, że my tych bitew nie robimy. Także tutaj jeszcze raz będzie test bitew, e, skrzynek, przepraszam, tak do dziesięciu złotych na buście. E, Ultra Case'a w sumie też tutaj wrzucimy. E, dobra, trzy, nie, lecimy teraz underdog, ale na dwie osoby. Po prostu zagramy troszeczkę zachowawczo. Zobaczymy, czy taka tutaj taktyka no bardziej się nam opłaci. W ostatnim odcinku no leciliśmy właśnie tylko, e, przeważnie jeden na jednego, no i to się nam bardzo dobrze opłacało. E, w tym byliśmy najlepsi, zarabialiśmy, e, spore profity. E, no a dzisiaj graliśmy na trzech, na cztery osoby, no i na trzy, na cztery osoby, to znaczy, no i tak średnio to, e, ostatecznie tutaj, jak widać, wychodzi, ale dobra. E, już mamy tutaj profit w tej bitwie, także zobaczymy, kto to wygra do, do samego końca. Myślę, że będzie close, e, ale raczej ten Ultra Case to tutaj prawie do <laughs> Neon Ridera. E, także no nie byłoby tutaj zbyt, zbyt ciekawie, kolejna bitwa by wygrała, ale w końcu, w końcu bitwa na dwie osoby i widzicie, e, coś tam nam oddało, także może poszukamy tutaj jeszcze, no nikt nie robi bitew na dwie osoby. E, to jest troszeczkę dla mnie dziwne. E, ja myślę, że jednak no tak najbardziej się opłaca, e, no i najłatwiej można tak, e, zarobić. Oczywiście no trzeba mieć farta, ale, e, no na trzy osoby tutaj trzydzieści trzy procent szans, no ciężko, czasem jest to, e, ciężkie, żeby coś tam, e, ciekawego trafić, także A W P case, M cztery case, no i Bierzemy tutaj Howling Dawn Case'a, Giga była case, no dawno tutaj skrzynka i samo nie była otwierana. Spring Case, tutaj wiosennie jest tak ładnie, pogoda jest ładna za oknem, także tym razem bierzemy tryb standardowy. Mamy tutaj pięć skrzyneczek, Spring Case, no wszystkie są tutaj skrzynki ponad dyszkę, także myślę, że mogą polecieć no fajne skiny. Chciałem powiedzieć, że fajne koski, ale tutaj może tylko polecieć kostka właśnie z tych dwóch ostatnich skrzyneczek. Także poczekajcie do samego końca. Zaraz zobaczę, ile minut już mamy nagrania. O Jezu, no poleciałem all in, no poleciałem all in, tutaj podrobiony Howling Dawn Case, ten za sześć koła, to tylko Baby Hole, podróbka, no podróbka, mogło być tutaj sześć koła, a jest jednak pięć złotych. Ostatecznie jeszcze na dorzutkę Galil Eco, no kurde, ziomuś wbija do nas, robi trzykrotny profit, my tutaj kolejną no bitwę niestety przegrywamy. Dobra, Chantico's Fire, no tutaj chyba ostatnia próba, troszeczkę za dużo jest warte jednak ta emeczka, także tutaj otworzymy sobie tego Spring Night Tide Case'a, skrzynkę nową, eventową, zobaczymy, co on nam tutaj sypnie. O, siedem złotych, dobra, to zostawimy sobie po prostu tego skaucika. No i ostatnia próba, po prostu polecimy all in, zobaczę tutaj dziesięć minut nagrania, także na szybko lecimy, myślę, że z dwie bitwy. Yy, może tym razem na shared mode. Dawno nie było bitew na shared mode, oczywiście shared mode, no to trzeba tutaj Jester mode e, odpalić w ruch, tutaj po dwie skrzyneczki, no i chyba nie będzie tutaj więcej e, drogich skrzynek, które możemy dostać, dodać, przepraszam, na Jester mode, no bo ta cena zwiększa się kosmicznie, także może jeszcze jednego anime case'a. Tak polecimy chyba do końca, po prostu e, raczej myślę, że wam się taka bitewka na sam koniec spodoba. Z dziesięć skrzynek, jedenaście, no troszeczkę przekroczyłem granicę, myślałem, że jest to w granicach dziesięciu skrzynek, ale dobra. Jester mody, no myślę, że tutaj możemy bardzo, ale to bardzo dużo zarobić, no tylko trzeba nam troszeczkę szczęścia, no i już mamy pierwsze, myślałem, że troszeczkę droższe, ale tutaj stan field tested. Nie ma co narzekać, cały czas lecimy do przodu, oby każdy tutaj zdobył po te sto czterdzieści trzy złote, no i będziemy zadowoleni, tutaj spełnieni. No i cały czas, zobaczcie tutaj trzy naklejki holo, tutaj, znaczy dwie naklejki holo, jeden lenticular, lenticular, czyli najdroższa tutaj naklejka, jaka mogła wypaść, tylko Bot Rosso tutaj zamula na ostatniej pozycji, także trzeba będzie, myślę, że za niego nadrobić. Bot Isamu ładnie wystartował, ale no przy końcówce się, jak to mówią, po prostu zesrał.
<laughs> No i... O dobra, tutaj Botrosso nadrabia, no jedna emeczka, no i wleciało czterdzieści trzy złote z najtańszej skrzyni, czyli z low case'a na Jester Mode. No do tej pory tylko my przekroczyliśmy tutaj granicę stu czterdziestu złotych, tutaj dołącza do nas jeszcze Botisamu, e, także e, chyba będzie delikatny zarobek, ale no niezbyt duży, no bo Botrosso tutaj się nie postarał. Dokładnie tak, także zostawiamy sobie chyba następny odcinek te sto czterdzieści dziewięć złotych, dorzucimy osiemset trzydzieści pięć punktów, Bóg, za, Bóg zapłać, dokładnie tak. No i lecimy po prostu <laughs> nagrywać następny odcinek jutro, także powodzonka, życzę wam miłego wieczoru, no i siemano.